Dziękuję bardzo. Ja chciałam Państwu przedstawić jedną z, z rzadkich chorób w reumatologii, czyli zespół aktywacji makrofagów, czyli w skrócie M A S. Zespół aktywacji makrofagów jest to jedna z postaci tak zwanego zespołu hemofagocytowego, który nazywamy tak zwanym stanem hiperzapalenia, czyli nadmiernej aktywacji układu immunologicznego, któremu towarzyszy hiperferrytynemia. I ten zespół hemofagocytowy występuje w dwóch postaciach. W postaci wrodzonej, czyli pierwotnej, i w postaci nabytej, czyli wtórnej. Ta postać pierwotna występuje głównie u dzieci, wynika z genetycznego uwarunkowania, odpowiadają za to komórki N K oraz cytotoksyczne limfocyty T i spowodowane to jest mutacjami określonych genów. Natomiast postać wtórna wynika z tak zwanego paraliżu komórek N K i cytotoksycznych limfocytów T, która wywołana jest innymi chorobami lub spowodowana przez leki, ale często u osób z predyspozycją genetyczną. I jeżeli chodzi o ten wtórny, przyczyny tego wtórnego zespołu hemofagocytowego, to najczę-, najczęstszą przyczyną są nowotwory złośliwe aż do siedemdziesięciu procent i są to głównie nowotwory układu krwiotwórczego oraz chłonnego. Kolejną częstą przyczyną są zakażenia najczęściej wirusowe E B V, H I V, C M V. I tutaj też należą tak zwane przyczyny właśnie choroby z autoagresji pod postacią tak zwanego zespołu aktywacji makrofagów, czyli właśnie tutaj przyczyną tego zespołu aktywacji makrofagów, zespół aktywacji makrofagów najczęściej występuje właśnie w cho-, u pacjentów z chorobą Stilla, czy też w przebiegu tocznia, zapalenia naczyń, a u dzieci z M I Z S. Mogą też być przyczyny jatrogenne oraz idiopatyczne. Jeśli chodzi o patogenezę zespołu aktywacji makrofagów, to spowodowany on jest nadmierną aktywacją makrofagów oraz limfocytów T. To prowadzi do niekontrolowanej reakcji zapalnej i objawy wywołane są nadmierną produkcją licznych cytokin.
poprzez, poprzez pobudzone makrofagi oraz spowodowane naciekaniem przez nie różnych tkanek, na przykład szpiku kostnego, węzłów chłonnych, wątroby czy też śledziony. Jeżeli chodzi o objawy, to bardzo charakterystyczny jest tutaj gwałtownie pogarszający się stan pacjenta, stała wysoka gorączka, wysypki skórne, objawy skazy krwotocznej, powiększone węzły chłonne, powiększenie wątroby, śledziony, może dochodzić do niewydolności wątroby, także do zaburzeń ośrodkowego układu nerwowego z zaburzeniami orientacji, a nawet, a nawet drgawkami i ostatecznie może dojść do niewydolności wielonarządowej. Charakterystyczne zmiany w badaniach laboratoryjnych to cytopenia, najczęściej dwu- lub trójukładowa, podwyższony poziom ferytyny, ferytyny, trójglicerydów, podwyższone transaminazy, podwyższona aktywność L D H, zaburzenia krzepnięcia, wzrost stężenia D-dimerów. Charakterystyczne też jest początkowo podwyższenie, a następnie przyspieszone, a następnie obniżona wartość O B i bardzo charakterystyczne jest wysokie stężenie C R P. Ważna jest tutaj też biopsja zajętego narządu, czy też węzeł, szpik, czy też płyn mózgowo-rdzeniowy, czy też pobranie płynu mózgowo-rdzeniowego i możemy stwierdzić w tym materiale hemofagocyty, czyli makrofagi, w, w których cytoplazmie widoczne są pochłonięte erytrocyty, czasem też inne komórki lub też tylko ich fragmenty. Jednak wynik tej biopsji nie jest swoisty dla zespołu aktywacji makrofagów. Jeżeli chodzi o rozpoznanie, to mamy takie kryteria z dwa tysiące czwartego roku, kryteria rozpoznania zespołu hemofagocytowego. I tutaj pewne rozpoznanie możemy postawić, jeżeli stwierdzimy charakterystyczną mutację w analizie D N A, a jeżeli nie mamy takiej możliwości, to spełnienie przynajmniej pięciu z ośmiu poniższych kryteriów. I tutaj należą do tych kryteriów wysoka utrzymująca się temperatura, powiększenie śledziony, cytopenia dwu- lub trzyukładowa, podwyższenie stężenia trójglicerydów, hipofibrynogenemia, podwyższone stężenie ferytyny i oczywiście też ta hemofagocytoza w szpiku, czy też śledzionie, węzłach lub płynie mózgowo-rdzeniowym. I takie wysokospecjalistyczne badania, no to też zmniejszenie aktywności limfocytów N K lub stężenia, stężenia, obniżenie stężenia rozpuszczalnego receptora C D dwadzieścia pięć, ale te dwa ostatnie badania no to wymagają wysokospecjalistycznych ośrodków hematologicznych bądź onkologicznych. Mamy też kryteria klasyfikacyjne zespołu aktywacji makrofagów, makrofagów u pacjentów z układową postacią M I Z S z dwa tysiące szesnastego roku. I u takiego pacjenta, który gorączkuje, jeżeli mamy też podwyższone stężenie ferytyny, to musimy jeszcze mieć co najmniej dwa spośród poniższych parametrów, żeby postawić takie rozpoznanie. I to jest obniżona liczba płytek krwi, podwyższona aktywność A S P A T, stęże-, podwyższone stężenie trójglicerydów i podwyższone stężenie fibrynogenu. Oczywiście po wykluczeniu, po wykluczeniu innych przyczyn odchyleń tych badań. Jeśli chodzi o różnicowanie, to przede wszystkim musimy różnicować tutaj z sepsą lub też brać pod uwagę inne przyczyny zwiększonego poziomu ferytyny, w tym właśnie choroba Stilla. Jeśli chodzi o leczenie zespołu hemofagocytowego, to jest opracowany schemat leczenia według konkretnego protokołu. To leczenie trwa zwykle osiem tygodni i obejmuje ono takie leki jak glikokortykosteroidy, etopozyd oraz cyklosporynę A. Jeżeli jest zajęcie ośrodkowego układu nerwowego, to stosuje się także metotreksat dokanałowo. Oprócz tego stosuje się też leki używane w chemioterapii, czy też przeciwciała monoklonalne. W niektórych przypadkach może być wskazane wykonanie przeszczepu szpiku. Również wykonuje się, również stosuje się leczenie objawowe, na przykład plazmaferezę, przetaczanie immunoglobulin, preparatów krwiopochodnych, czy też leczenie przeciwbakteryjne, przeciwwirusowe, przeciwgrzybicze, oczywiście leki obniżające gorączkę. Jeżeli chodzi o samo leczenie tego zespołu aktywacji, zespołu aktywacji makrofagów, to stosujemy oczywiście glikokortykosteroidy w postaci pulsów dożylnych. Stosuje się także cyklosporynę. Są doniesienia o skuteczności anakinry, ale w przypadku bardzo szybkiej progresji choroby wskazane jest stosowanie tego leczenia skojarzonego glikokortykosteroidów, cyklosporyny i etopozydu według wcześniejszego protokołu leczenia. I to by było wszystko z mojej strony i chciałam tylko zaznaczyć jeszcze, że nieleczony ten zespół cechuje się bardzo wysoką śmiertelnością, według niektórych źródeł nawet do stu procent. Także ważne jest tutaj bardzo szybkie i agresywne leczenie. Dziękuję.